Piękny polski las. Złociste liście, zielone choineczki i miękki mech pod nogami. Przyjechaliśmy na spacer do lasu. Hejka!
Witam.
Witamy wszystkich na kanale Przygody Starskiego i zapraszamy do wspólnego grzybobrania. I na wejściu do lasu, proszę bardzo, garść dorodnych podgrzybków. Wszyscy grzybiarze zawsze pędzą w głąb lasu, a na wejściu omijają, sądząc, że nic już nie rośnie, że wszystko wyzbierane. Ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk, z czego jeden bardzo ładny.
Spójrzcie, gdzie one się schowały. A, jest tutaj. Tutaj taki piękny. I jeszcze widziałam tam. Starski, a ty masz?
No mam kilka sztuk takich malutkich, młodych.
No to super. Do zobaczenia, do następnego.
Dużo leżących gałęzi po przecince lasu. To jest dla mnie znak, że pod tymi gałęziami będą się kryły grzyby zdrowe, piękne, jadalne. Tak jak na przykład ten tutaj. Sprawdźcie. Dużo osób omija takie miejsca, chyba w obawie przed poślizgnięciem się na mokrej gałęzi. A tutaj w ręku jeszcze trzymam i Wam pokazuję trzy piękne podgrzybki. Tutaj koszyczkiem zaznaczyłem sobie miejsce, gdzie rosną dwa piękne podgrzybki. Ten trochę jest podjedzony przez ślimaka, ale temu nic nie dolega. I szybki rzut okiem, czy w pobliżu nie ma ich więcej. Teraz napotkaliśmy z żoną na dwa piękne maślaki pstre. Od góry taki brązowy kolorek. Nie jest obślizgły jak w tych zwyczajnych pospolitych maślakach i nie ma od spodu tej błonki, za to jest taki brązowy kolor, a nóżka świeżo po przekrojeniu robi się taka nawet wręcz pomarańczowa. Bardzo fajne grzybki. A obok nich taki gigant rośnie. Na całą dłoń.
Starski, masz coś?
Mam pięknego podgrzybka.
Okej. Czym ty się chwalisz? Ja też mam. Jeszcze muszę się rozejrzeć. O, patrzcie. Kolejne, ładne.
O Jezu, zobaczcie. Ale piękne. Kolejne. Wow. Super. Trzeba się rozejrzeć. Na pewno tu jest więcej.
Skraj lasu i piaszczysta droga. Nie ma tutaj zbyt dużo wilgoci w tym miejscu. Dlatego rosną takie piękne grzyby. Tu jest podgrzybek. Z taką grubą nóżką. Zdrowiutki, elegancki. Będą jeszcze jakieś inne? Idę sprawdzić. Pierwsza na dzisiaj piękna gąska, jaka żółciutka, elegancka. Właśnie tutaj przy tym suchym dukcie leśnym. One lubią takie piaszczyste drogi. Oby było ich więcej, bo z octu są smakowite.
Zobaczcie, mówiłam. Piękne tu są grzyby. Tu jest taki malutki. I idziemy dalej. Kurde. Jest tutaj kolejny. Ale słuchajcie, zaczęłam się rozglądać i nie uwierzycie. Wygrałam. Zobaczcie. Alan! Chodź, chodź! Nie uwierzycie, jaki piękny. Ale chodź, zobacz! Idę, idę, idę i zobaczcie, natrafiłam na bardzo ładną rodzinkę grzybów. Ale się schowały. Proszę bardzo. Proszę bardzo. I jeden olbrzym schował mi się tutaj. Uhuhu. A Alan gdzieś tam sobie biega.
Starska się gdzieś zgubiła. Nie widzę jej, zaraz będę wołał. A tymczasem znalazłem takiego pięknego podgrzybka. Ale twardy, twardy ogon, piękny brąz kapelusza. Elegancki kawał grzyba. Spójrzcie, jaki tutaj się jeszcze gigant uchował. No jak połowa dłoni. No jeszcze tutaj taki. Oczywiście, że zdrowe. Twarde, jędrne nóżki.
Między gałęziami padłej brzozy rośnie sobie taki ładny podgrzybek. O, taki ładny okaz. Coraz mniej tych grzybów jest, ale nie ma się co dziwić. Mamy listopad. Dobrze, że w ogóle jeszcze rosną. Spójrzcie, jaką kozacką butelkę znalazłem. Leży już tutaj dosyć długo. Wrosła w mech. Zielony, fajny kolor, taki mocny. Grube dno, wklęsłe do góry. I ta szyjka najbardziej mi się podoba. Super, zabieram tą butelkę. Raz, że oczyszczę trochę las, a dwa, jakiś stroik się z tego zrobi. Może wazonik? Pod krzaczkami napotkałem na wysyp maślaków pstrych. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem przynajmniej widzę. Fajnie. Jak on się prezentuje? O tak. Bardzo ładny. Krążymy teraz w jednym miejscu. Żona znalazła garść podgrzybków. Ja też mam już, patrzcie, całą garść zdrowych, młodych podgrzybków z jednego miejsca. Tam za tymi drzewami jest jezioro w środku lasu, bardzo piękne. Jednak od razu uprzedzam, że nie ma plaży, nie będzie żadnej kąpieli. Brzegi są zarośnięte, bagniste i bez dostępu. Patrzcie, no ja tak krążę i tutaj nie widziałem, bym zdeptał. Wszędzie są tu brązowe liście. Tutaj rośnie kolejny i tu jeszcze jest kolejny. A przechodziłem koło nich. Wszystko wygląda tak samo, ta ściółka. Mokre liście, igły brązowe, no i brązowe kapelusze podgrzybków. Dobra, obłowimy się w tym jednym miejscu. Trochę się uzupełni braki w koszyku, bo jest tego wolnego miejsca. Kręcimy się, kręcimy się. Ja już dozbierałem do dwudziestu sztuk w tym jednym miejscu. Żona dziesięć w wiaderku. I teraz jeszcze jakie tutaj eleganckie. Ten może jest taki starszy. Zaraz sprawdzimy, czy jest robaczywy, ale te to są młodziutkie, grube nóżki, jakie jędrne. Twarde, w sam raz do octu. Piękne grzyby. Gratuluję, szukamy dalej.
Kręcimy się przy jeziorze w takim podmokłym, gęstym lesie. W ogóle jaka szarówa jest. Komórka to rozjaśnia ten obraz, ale jest naprawdę szarówa. I trafiłem na takie małe gniazdo, można powiedzieć. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty. Dziesięć sztuk tutaj jest w promieniu trzech metrów. Rosną obok siebie elegancko. Podoba mi się to. Tak się zastanawiam, chyba w ogóle tutaj grzybiarze się nie zapuszczają, bo teren jest odległy od drogi, a niektórzy grzybiarze to i do lasu wjeżdżają samochodami. Nie chce im się z buta chodzić, tak jak my żeśmy przeszli jakieś pięć kilometrów w jedną stronę, tylko wjeżdżają autami w środek lasu. Elegancko. Ja ścinam te dziesięć sztuk i lecę dalej. A tak informacyjnie, przy poprzednim ujęciu, co miałem te pole grzybów takich niedużych, to razem z żoną znaleźliśmy około czterdziestu pięciu sztuk. Dziki poryły. Rzeczywiście chyba tu grzybiarzy nie było, bo nie ma ani ogonków, ani tutaj odciętych żadnych grzybów. Tutaj mam dwa kolejne piękne okazy. Twarde są. Nie będę owijał w bawełnę. Te dziesięć, co przed chwilą Wam pokazywałem, tylko pięć się nadawało do zabrania. pięć kolejnych było robaczywych, pozostałe na miejscu. I tu jeszcze jeden widzę rośnie.
Starski gdzieś tam buszuje, jak zwykle zostawia mnie. Kiedyś e, chodziliśmy z moim tatą na grzyby i mój tato zawsze tak szybko uciekał. Szedł do przodu, nie rozumieliśmy dlaczego. A teraz Starski robi to samo. Pozdrawiam cię, tato. I dlatego ja idę powoli, znajduję grzyby, nie omijam. Zobaczcie, tu, tu się ukrył i, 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 i tu się ukrył. Kolejny.
Znowu trafiłem na gniazdo podgrzybków. Już mam około dziesięciu sztuk w koszyku. Kolejne dziesięć wylądowało z powrotem na mchu, bo są robaczywe. Takie nieduże, ale ze względu na dużą wilgotność ściółki po prostu robak już zdążył się zadomowić. Tutaj jest kolejna sztuka i wygląda na zdrową. A zaraz Wam pokażę, jakie tutaj widzę przede mną.
Tu się schowa pod gałązką. Tutaj zdrowy. Ten już tutaj widzicie, pleśń na niego weszła od tej wilgoci.
Kradnę ci.
I tutaj jeszcze jest kolejny. Żonka mnie dogoniła i pomaga mi je tutaj wypatrywać, bo jest sporo liści w identycznym kolorze jak kapelusze tych podgrzybków. Trochę się tutaj nachapiemy ich elegancko. No zaczęło się już naprawdę szaro robić, nieprzyjemnie, do tego deszcz, więc uciekamy przed zmrokiem. Patrzcie, jakie mamy zbiory. Ale to jeszcze nie wszystko, bo w drodze do auta jeden maślak, drugi jeszcze większy i trzeci taki jak ten pierwszy. Trzy maślaczki sobie rosną, a mamy taki piękny zbiór, zobaczcie. Przed chwilą miałem jeszcze jedną, drugą, trzecią, czwartą gąskę. Cztery gąski do tych dodatkowych poprzednich, które mieliśmy. No i co? I taki jest nasz cały zbiór. Kosz i dwa wiaderka. Ja uważam, że żona dzisiaj wygrała. Dałem jej wygrać tak na, naprawdę.
Jak zwykle.
Jak zwykle, tak. Pełna satysfakcja, co kochanie?
Jasne.
Dzięki za wspólny spacer
Dzięki za wspólne grzybobranie.
i widzimy się następnym razem. Pozdrawiamy serdecznie, trzymajcie się, cześć!
Pa, pa!